Oto jest Nvidia GeForce R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Karta, o której głośno było jeszcze przed premierą i to nie z byle powodu. Asus w wersji Prime postawił na solidne chłodzenie. Trzy wentylatory, aluminiowy backplate i kompaktową obudowę, dzięki której karta pasuje do większości zestawów. Pod maską nowa architektura Blackwell, więcej jednostek CUDA, szybsze pamięci G D D R siedem i przepustowość sięgająca do czterystu czterdziestu ośmiu gigabajtów na sekundę. Efekt? W porównaniu do R T X czterdzieści sześćdziesiąt dostajemy średnio dwadzieścia procent więcej mocy w grach. Jasne, mamy tutaj tylko osiem gigabajtów pamięci V RAM i to budzi emocje. Ale w praktyce w Full H D przy D L S S cztery i Frame Generation karta naprawdę błyszczy. Cyberpunk, Doom czy Last of Us. Wszystko chodzi płynnie. A z włączonym ray tracingiem wystarczy upscaling, aby utrzymać wysokie F P S i świetną jakość obrazu. To nie jest karta graficzna dla maniaków cztery K, którzy grają wyłącznie na ultra. Ale jeśli grasz głównie w Full H D, chcesz wejść do świata nowych technologii Nvidia i szukasz złotego środka pomiędzy wydajnością a ceną, R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt Asus Prime to propozycja, którą zdecydowanie warto brać pod uwagę. Oczywiście produkt jest dostępny na stronie Komputronik.